Dzisiaj zbuduję najstraszniejszą bazę w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, która będzie miała przerażający ogród, salon, kuchnię pełną halloweenowego jedzenia, a także straszny pokój. I zaczynamy, proszę państwa. Jest z nami oczywiście Zenek, ekspert od baz. Dzisiaj nam pomoże zbudować tą bazę. I w ogóle patrzcie, co mamy dosłownie obok naszego ogniska. Takie straszne drzewo, które później użyjemy sobie jako dekoracji w naszej halloweenowej bazie, a więc koniecznie oglądaj ten film do końca. I w ogóle patrzcie, co zostało dodane. Wchodzimy sobie do crafting table i teraz meble mają takie grafiki halloweenowe. I w ogóle możemy sobie też kupić szafę kostiumów halloweenową. Kładziemy to na przykład tutaj i uwaga, patrzcie, co to robi. Wchodzimy do środka i możemy sobie wybrać, za co chcemy się przebrać. Ja się przebieram za kultystę, proszę państwa. I patrzcie, jestem kultystą. Ej, niesamowita sprawa. Ciekawe, czy teraz nie będą mnie atakować. W ogóle jestem takim eleganckim kultystą, bo z krawacikiem, jak widzicie. A więc zostaw lajka pod tym filmem, żeby docenić moje starania. Patrzcie, tutaj sobie odkładamy wszystkie dynie. Te dynie oczywiście będą naszą dekoracją. Jo, patrzcie to, Zerek! Zerek jak się przebrał. Zerek się przebrał za handlarza. Zenek nam przyniósł tutaj trochę materiałów. Te świeczki oczywiście normalnie wykorzystywane są do zbierania cukierków, ale dzisiaj te świeczki będziemy wykorzystywać do ozdoby naszej bazy. Generalnie kupujemy sobie na przykład to zwykłe łóżko i zobaczmy, jak teraz wygląda ono halloweenowo. LOL! Normalnie jest pościel w dynie. No to jest przepiękne. Kocham ten update. Ten update jest najlepszy na świecie. Dobra, zbierzmy sobie trochę drewna, żeby zrobić sobie właśnie działkę rolniczą, bo nie mamy zbyt dużo jedzenia. Dobra, skraftuję nam, proszę państwa, dwie działki rolnicze. Działki rolnicze też mają jakiś halloweenowy wystrój, więc zobaczmy. LOL! Ale sztos! Ej, teraz farmy też mają normalnie funkcję dekoracyjną. Patrzcie, jak to wygląda. Ej, dobra, mamy atak kultystów, tylko żeby mnie Zenek z kultystami nie pomylił, bo też się niestety za kultystę przebrałem. Dobra, Zenek ich rozwalił i tutaj mamy świeczkę z nich. To jest bardzo ważny item naszego wystroju bazy. Ej, dobra, fajnie byłoby znaleźć właśnie czerwoną siekierę albo piłę, bo musimy sobie zebrać dużo drewna na mur naszej najstraszniejszej bazy. I tutaj mamy bank. Wbijamy do banku. Let's go, to jest napad. Ej, kurde, to jest skrzynia, ale niestety jest to jeszcze zabunkrowane szarą mapą nieodkrytą, ale przykra sprawa, wam powiem. Ej, nie, czemu do mnie nawalacie? Jestem od was, jestem jeden z was. Ej, dorzućcie, co za goście? Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. Proszę państwa, z racji tego, że tak mnie kultyści niefajnie potraktowali, zmieniamy strój. Tym razem zostaniemy, proszę państwa, wróżką. Boże święty. Ocenka, napiszcie w komentarzu od jeden do dziesięciu, jak wygląda w tym momencie. Możemy sobie zrobić też właśnie kolejny crafting i zróbmy sobie, proszę państwa, za chwilę. Weźmy sobie tego gościa. Patrz, normalnie jakie wąsisko mamy teraz. Skraftujmy sobie też, proszę państwa, coś do gulaszy robienia, czyli nasz dyniowy garnek halloweenowy. No i dobra, zaczynamy budowę, a więc kupuję sobie na przykład te dwie ściany. Patrzcie, one już normalnie mają pajęczyny na sobie, więc przekozacko to wygląda. I generalnie wejście do naszej strasznej bazy będzie, proszę państwa, chyba tutaj. Cyk, jedno, I cyk. I tutaj bym właśnie zrobił wejście do naszej strasznej bazy obok tego też strasznego drzewa. Teraz tutaj zróbmy sobie korytarz naszego strasznego domu. Tu będzie sobie zakręcał ten korytarz już w stronę właśnie dalszej części domu, która będzie tutaj. W ogóle wydaje mi się, że fajną opcją będzie tutaj zasadzenie sobie cyk jednej farmy. No i dobra, tak się prezentuje tutaj ta strona. Teraz musimy sobie dołożyć tutaj mury, proszę państwa, żeby to fajnie zabudować. Tak to się prezentuje. Moim zdaniem mega fajnie to będzie wyglądać. Tutaj będzie wejście.
A few moments later.
Mamy te dynie świecące. Może te dynie sobie damy też tutaj jakoś naprzód, żeby fajnie, o, na przykład tutaj jedną dynię sobie postawimy, albo tymi dyniami sobie właśnie wyznaczymy trasę do naszego strasznego domu. Cyk. Na razie ustawmy sobie tutaj tak, bo i tak nie mam le- lepszego pomysłu na to. Prawdopodobnie jakieś płotki się tutaj poustawia później. Dobra, tutaj dokładamy cyk kolejną ścianę. Sorry handlarz, ale kurde, żeś się ustawił w idealnym miejscu, ci powiem. Już coraz bardziej ten nasz straszny dom nabiera kształtu w ogóle. Tutaj generalnie, nie wiem czy nie zrobię czegoś takiego. I to będzie miejsce na to, proszę państwa, na szafę z kostiumami. Nie wiem czemu, ale mi się to kojarzy z kiblem, więc po prostu postawmy tutaj sobie, o, boom. Tak to wygląda, proszę państwa. Ej lol, w ogóle patrzcie to, chciałem sobie postawić pochodnie, myślałem, że są normalne, ale też są halloweenowe. Stawiamy je normalnie w jakimś epickim miejscu, zabierzmy je sobie. Może na razie dajmy je sobie tutaj w wejściu do naszego domku dalej, czyli tutaj na przykład, cyk. Okej, tą część bazy już mamy praktycznie zabudowaną, tak to wygląda, to jest tyle pajęczyn, wygląda to naprawdę strasznie. Tu możemy dać sobie, o cyk, kolejną świeczuszkę do kolejnego na przykład przejścia w ten sposób, fajnie to wygląda. I skraftujmy sobie to. Potrzebujemy paliwa, kurde, bo nawet nie ma czasu kiedy iść zebrać paliwo, kiedy tutaj tak pracujemy nad tą bazą, nie?
Five minutes later.
Dobra, generalnie tutaj wyznaczamy sobie właśnie taki płotek, który będzie naszą ścieżką. Tutaj robimy sobie też ten płot, zdemontowałem te farmy, ale spokojnie, zaraz sobie wszystkie je poustawiamy, ale myślę, że z tym płotem to to będzie miało niezły klimacik. I teraz z powrotem sobie ustawiamy cyk. Ej, naprawdę fajnie to wygląda, powiem wam, podoba mi się to. Dobra, fajnie, jest to ogrodzone, bardzo fajnie to wygląda. Teraz te w ogóle świecące dynie to możemy dać sobie tutaj, o, na przedzie ustawić. Może w taki sposób, co myślimy? Resztę dyni to ja bym po prostu wyrzucił sobie tutaj, nie? Przy tym klimatycznym drzewie. W tym pomieszczeniu, proszę państwa, zrobimy sobie kuchnię. O, tu cyk, to będzie taka creepy kuchnia. Tutaj, gdzie mamy już wejście uszykowane, robimy sobie sypialnię też taką mega straszną. I cyk, i sypialnię mamy gotową. Cyk, największe gigantyczne łóżko, idziemy sobie je tam postawić. O, cyk, stawiamy, o dobra, stawiamy je sobie tutaj na środeczku. I teraz tak, tutaj w naszej sypialni, cyk, jeden stolik nocny, cyk, drugi stolik nocny. I damy sobie tutaj na ten stolik, cyk, tutaj świeczki, tutaj świeczki, takie kupione od handlarza, fajnie to wygląda. Oczywiście jak mamy tutaj kuchnię, to na środku stawiamy sobie stół. Tu w rogu możemy postawić taką beczkę. Tutaj w rogu postawmy sobie ten stół. I na ten stół kładziemy sobie te nasze świeczki, które zbiera się z Halloween. Niech sobie tutaj stoją, całkiem spoko to wygląda. Kolejne świeczki damy sobie tutaj na ten stół w jadalni, fajnie ich stoją. I tutaj oczywiście dajemy sobie też krzesła do tego stołu. I cyk, proszę państwa, mamy wszystko.
Musimy dokończyć sobie naszą kuchnię. Tutaj dajemy sobie taki stół kuchenny. O, cyk, na jedzenie. Możemy sobie postawić tutaj, o, cyk, jeszcze coś takiego. Patrzcie, co Zenek ma, ej, gość normalnie ma armię królików, uważaj! Jedy! Ale tu się dzieje, ej, te króliki będą walczyć za niego z tym jeleniem. A czemu oni się nazywają Aurelio jeden, Aurelio dwa? Tutaj mamy salon, nie mam pomysłu jeszcze, jak go zrobić. Może postawimy tutaj taki duży stół. Damy sobie krzesła, ciach, chociaż nie wiem, czy tyle mam, właśnie nie, nie wystarczy niestety, więc musimy dokupić później. Tu możemy sobie dać jedną beczkę, tu gdzieś na przykład drugą beczkę i tu w rogu jeszcze jedną beczkę nawet se damy. Tu na stole oczywiście też świeczki, jedna, o, trzy świeczki takie duże damy sobie na stół, bum. Kupmy sobie jeszcze te latarki i wiadomo, dajemy je sobie tutaj przy wejściach do różnych pomieszczeń, czyli tutaj. Mega spoko to wygląda. I generalnie do kuchni przenosimy sobie cyk, jeden garnek, który będzie stał sobie tutaj, taki halloweenowy, i obok niego damy też zwykły garnek. O, cyk, dwa garnki, kozak.
The next day.
Ej, i mamy też taką kozacką, patrzcie to, mamy normalnie taczkę, Zenek, Zenek to wytrzasnął skądś. I gdzie tą taczkę dać, żeby to klimatycznie wyglądało? Tutaj w rogu, ciach, i wtedy tą dynię na przykład połóżmy sobie na taczkę. No i patrzcie, jak to dobrze wygląda, dynia normalnie jest, kumacie? Tu generalnie obok też naszej taczki możemy sobie postawić, o, Jezu, ale to jest detal, zobaczcie, jakie detale tu są kozackie. Dobra, patrzcie, Zenek porobił nam tutaj dużo halloweenowego jedzenia, a więc wkładamy sobie część tutaj. I ogólnie, proszę państwa, właśnie kończymy teraz ostatni już pokój naszego strasznego domu. I ten pokój będzie miał wejście tutaj, nie? Cyk. Będzie to po prostu taki zwykły pokój z jednym łóżkiem, nie za duży. Dobra, cyk. I mamy pokój skończony, taki właśnie pokoik. I teraz do ostatniego pokoju kładziemy też ostatnie już świeczki, proszę państwa, nasze fioletowe. Okej, i tutaj sobie zaraz włożymy łóżko, które mamy tutaj. Bum, w ten sposób. Możemy tutaj o takie biureczko też postawić przy ścianie tutaj. Oczywiście szafka nocna musi być. Musi być oczywiście też świeczuszka, co najmniej jedna w tym pokoju. Dajemy ją tutaj. O, tutaj fajnie to wygląda to przejście, nie? Fajnie, to, to mi się podoba. Dobra, do wejścia do naszej strasznej bazy też możemy zrobić coś takiego. Tutaj do tego pokoju też możemy sobie to dać. Ej, ale to sztos wygląda w ogóle. No mega jestem dumny z tej bazy jak na razie, serio. A zobaczycie, co dopiero będzie na efekcie końcowym, więc oglądaj jeszcze koniecznie do końca. Tu możemy dać coś takiego, nie mam pomysłu na to, więc po prostu dajmy to do salonu. No i oczywiście do salonu co musi być? Muszą być też biblioteczki dodane, proszę państwa, czyli jedna biblioteczka. Tutaj w przejściu też możemy sobie postawić, nawet spoko to wygląda, podoba mi się to. A jakby na przykład wyglądało, jakbyśmy tutaj dali, o, taką biblioteczkę. Ej, nawet, nawet, proszę państwa, to jest nieszablonowy pomysł, ale podoba mi się to. Możemy dać też jedną tutaj, w sypialni, a może nawet dwie, bum. Boże, ile tych biblioteczek ja kupiłem, niesamowita sprawa. Te biblioteczki autentycznie mi się nie kończą. Autentycznie, dobra, właśnie mi się skończyły.
Ale no mega spoko, w sensie bardzo mi się podoba to na razie, jak ta baza jest zrobiona. Tutaj też dodajemy sobie świeczki w tych miejscach, żeby to fajnie właśnie się prezentowało, fajne detale. Dobra, tutaj dajemy sobie to, też taką półeczkę, żeby to się jednak zapełniło czymś. Możemy położyć tutaj te cukierki, te waty cukrowe, które mamy. Dobra, proszę państwa, dokładam ostatnie krzesła do naszej bazy i mamy już wszystko skończone. Wszystko zostało już chyba skończone, a więc możemy się przejść po bazie i podsumować to, ale zaczekajmy na noc, bo wtedy będzie największy klimat.
A few moments later.
No i dobra, proszę państwa, podsumowanie naszej bazy. Tutaj mamy taki fajny, straszny ogródek. Oczywiście tu nam rośnie jedzenie. Tutaj mamy generalnie taczkę z dynią, to jest w ogóle taki detal, chyba jestem najbardziej dumny z tego, co zbudowaliśmy tutaj. Tu oczywiście mamy takie płotki, które prowadzą nas prosto do domku. Tutaj jeszcze możemy sobie spojrzeć, dynie rosną pod tym creepy drzewem. I wchodzimy. Tu mamy albo kibel, albo można tutaj przebrać się w kostiumy halloweenowe. Tu wchodzimy dalej, nie? Tu mamy ogromny salon, który jest mega epicki w ogóle, z wielkim stołem na środku. Mnóstwo biblioteczek, też bardzo fajnie klimatycznie, mega dużo pajęczyn. Oczywiście dynie sobie tutaj gdzieś są. Tutaj wchodzimy do sypialni. Sypialnia też taka dość mroczna. Pościel w dynie, to jest chyba najlepsze, co widziałem generalnie w tym update'cie. Wychodzimy, przechodzimy dalej. Tu mamy taki korytarz, też duży tutaj kolejny korytarz. Z fajną kuchnią oczywiście. Tutaj mamy też takie jedzenie halloweenowe, jakieś tutaj halloweenowe garnki i tak dalej. Tu mamy mnóstwo jedzenia halloweenowego i ogromny stół też oczywiście na środku. I tutaj ostatnie pomieszczenie. Taki typowy po prostu pokój z jednym łóżkiem, no nie? Też mega spoko się to prezentuje. I serio, ten dom mi się mega podoba, jest on mega klimatyczny. No jest to na pewno jedna z lepszych budowli, jakie zrobiłem w tej grze i to mówię serio. No mega epickie, w ogóle ten ogród to jest taki sztos, że ja nie mam pytań po prostu, no nie? No i co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie, obejrzyj koniecznie ten film i do zobaczenia. Elo!